Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku Wywiadu ze Smokiem. W dzisiejszym odcinku goszczę Michała, komisarza Sefa Okrotowicza z wrocławskiego fanklubu Gwiezdnych Wojen. Cześć Michał.
Witam cię bardzo serdecznie i witam serdecznie naszych słuchaczy.
Michał, czy mógłbyś powiedzieć kilka słów o sobie?
Cóż, jestem jednym z fanów świata Gwiezdnych Wojen z Wrocławia, a który siedzi już, można by powiedzieć, w całym tym towarzystwie od ładnych kilkunastu lat i który tak się składa, że jeszcze w momencie nagrywania tego wywiadu jeszcze sprawuje, powiedzmy, funkcję prezesa wrocławskiego fanklubu Gwiezdnych Wojen, czyli nieformalnej grupy fanów, którzy spotykają się regularnie na terenie Wrocławia, żeby porozmawiać o Gwiezdnych Wojnach, jak i również tworzę między innymi swój kanał o tematyce gwiezdnowojennej, czyli Ziemniaczane Pole Komisarza Sewa.
Słuchaj Michał, czy znasz historię fandomu Gwiezdnych Wojen we Wrocławiu?
Po części, znaczy się, kwestia jest tego typu, powiem, że musimy tutaj rozgraniczyć, powiedziałbym, dwie rzeczy, bo jako fandom zazwyczaj fanów Gwiezdnych Wojen rozumiemy ogólnie całą społeczność fanów Gwiezdnych Wojen w Polsce. Z drugiej strony natomiast jest historia fanklubów, czyli właśnie wrocławskiego fanklubu Gwiezdnych Wojen we Wrocławiu, czyli organizacji to jest troszeczkę może dosyć duże słowo, bo nie jesteśmy w żaden sposób sformalizowani, ale mówimy tutaj o w miarę regularnych spotkaniach grupy fanów, która trwa już ponad 20 lat, ponieważ tak się składa, że w lutym 2024 roku obchodziliśmy dwudziestolecie naszego fanklubu, w którym ja nie jestem członkiem od początku. Jakby ta grupa już na tyle ma bogatą historię, że pierwsze spotkania były organizowane przez osoby, które już nie uczestniczą, nie biorą udziału w spotkaniach, ale tradycja ta jak najbardziej istnieje. Jak możemy łatwo policzyć, 2004 rok, no to jeszcze jest okres wychodzenia filmów tak zwanych prequeli, czyli między epizodem drugim a trzecim, gdzie rozpoczęły się spotkania wrocławskiego fanklubu, które trwają mniej więcej w podobnej formie do dnia dzisiejszego, czyli prawie co miesiąc, z małymi wyjątkami, co spotykają się fani w ustalonym miejscu, w ustalonym zazwyczaj pubie czy też knajpie i powiedzmy rozmawiają o Gwiezdnych Wojnach, wymieniają się swoimi doświadczeniami, swoją pasją, twórczością. Czasami organizowane były, czy organizowane są większe rzeczy typu współudział w różnego rodzaju konwentach fantastycznych, prelekcje. W pewnym momencie wytworzyła nam się, można by powiedzieć, osobna grupa współpracująca z nami, zajmująca się pokazami walk na miecze świetlne, tak zwane szare miecze. Różnego rodzaju osoby zajmują się tematyką cosplayów, więc jest to powiedziałbym, taka bardziej, może nie tyle bardziej idea, grupa nieformalna, która jest na szczęście cały czas kontynuowana przez kolejnych fanów gwiezdnowojennych, którzy są jak najbardziej obecni we Wrocławiu, czy też nawet na Dolnym Śląsku.
No właśnie, słuchaj, to już powiedziałeś trochę o historii wrocławskiego fanklubu Gwiezdnych Wojen i tu mi się kojarzy, że 2004 rok to jest wyjście tego Zemsty Sithów, no nie? Tak?
Zemsta Sithów to jest 2005, więc jakby jeszcze rok przed premierą tego filmu już wtedy odbywały się pierwsze spotkania, odbyło się pierwsze spotkanie Wrocławskiego Fanklubu Gwiezdnych Wojen.
No, rozumiem. Słuchaj, powiedz mi, chociaż jesteście niesformalizowani, to macie loko. Czy to loko jest od początku, czy jak to wygląda sprawa? I też chciałem się ciebie
Mhm.
zapytam później o tą rzecz.
Dobrze. Tutaj już muszę, że tak powiem, nie sięgam po swoją wiedzę z doświadczenia, że tak powiem, ponieważ logo Wrocławskiego Fanklubu Gwiezdnych Wojen powstało dużo wcześniej, zanim ja w ogóle przyszedłem na pierwsze swoje spotkanie. Jest to logo, które zostało zaprojektowane przez członków, ówczesnych członków, czy też ówcześnie przychodzących członków Wrocławskiego Fanklubu Gwiezdnych Wojen, które w niezbyt zmienionej formie, bo tak naprawdę sam wzorzec, sam pomysł, jak i również wykonanie od samego początku jest bardzo podobne. W pewnym momencie powiedzmy tylko pozbyliśmy się, czy zostało zmienione kolory z charakterystycznych czerwono-żółtych na czarno-białe, ale cały czas to logo jest i oczywiście, jak łatwo zauważyć, jest ono bezpośrednio inspirowane logiem, czy też herbem miasta Wrocław. Więc jest to logo, którego wydaje mi się możemy być naprawdę dumni. Tutaj osoby tworzące je zrobiły kawał rewelacyjnej roboty i jest to taki znak symboliczny, charakterystyczny dla naszego fanklubu, który do dnia dzisiejszego jest z nami.
Powiedz mi, powiedziałeś, że się spotykacie w pubie, a zazwyczaj w pubach albo w knajpach, ale czy macie jakąś siedzibę, czy gdzieś macie swoją bibliotekę, albo czy może przez te 20 lat prowadzicie kronikę, bo prócz życia przecież na Facebooku, na którym zamieszczacie różnego rodzaju informacje, też zdjęcia z konwentów, to te 20 lat to kawał czasu. To powiedz mi coś takiego jak kronika, czy siedziba, w której macie bibliotekę, albo jakieś książki, filmy, jakieś nawet filmy ze spotkań, jakieś coś takiego istnieje?
To znaczy tak, nie mamy żadnej oficjalnej siedziby, placówki, nic z takich rzeczy. Tak, kiedy mówię, że nie jesteśmy zorganizowani w żaden sposób, to mówię tutaj z pełną świadomością tego, więc nie mamy czegoś takiego.
Natomiast jednak nasza działalność troszeczkę jest, powiedziałbym, idzie z duchem czasu, ponieważ pierwotnie jednym z pierwszych, powiedzmy, takich miejsc, gdzie były składowane czy to relacje jeszcze z pierwszych imperiad, zdjęcia, opowieści itd., itd., to jest oczywiście bastion polskich fanów Gwiezdnych Wojen, którego współtwórcy to również wieloletni członkowie Wrocławskiego Fanklubu Gwiezdnych Wojen. Później przenieśliśmy się, no tak jak mówię, troszeczkę z duchem czasu, jeśli tak to można nazwać, na własne forum, które mieliśmy, które niestety wraz ze stroną internetową troszeczkę przepadło, ponieważ domena nie została w pewnym momencie przedłużona. No i dzisiaj jakby powiedzmy takim ewentualnym źródłem wiedzy, źródłem zdjęć przede wszystkim jest oczywiście ten Facebook, więc nie mamy takiej per se siedziby, ale wiele różnego rodzaju materiałów jest, że tak powiem, wśród członków. Różnego rodzaju fanfilmy, które nagrywaliśmy okazjonalnie, czy też zdjęcia z imprez są zazwyczaj przechowywane po prostu u poszczególnych członków i między sobą kontakt oczywiście jak najbardziej mamy. To nie jest tak, że jak ktoś przestaje być zainteresowany, czy przestaje przychodzić na imperiady, to zostaje zapomniany. Absolutnie nic z tego. I troszeczkę to jest tak przekazywane, można by powiedzieć, z pokolenia na pokolenie. Gdzieś tam te filmy są, gdzieś są dostępne, ale nie mamy tego scentralizowanego w formie jakiejś właśnie kroniki czy biblioteki.
Powiedz mi, jak wyglądają wasze spotkania? Bo spotykacie się raz w miesiącu, z tego co powiedziałeś. No i co robicie? Czy tam gracie w gry planszowe, rozmawiacie o książkach, o filmach? Jak to wygląda?
To znaczy tak, przez większość roku, dokładnie rzecz ujmując przez 10 miesięcy poza wakacyjnymi, czyli poza lipcem i sierpniem, staramy się zawsze spotykać w trzecią sobotę miesiąca. To jest taka, powiedzmy, nasza tradycja, która chyba trwa od samego początku, czy też staramy się oczywiście ją zachować, no bo nie zawsze to się udaje, wiadomo, kalendarz jest różny. I powiedzmy spotykamy się w danym lokalu, który obecnie jest naszą, no może nie siedzibą, ale miejscem spotkań. I to już jest, to zależy czy to od organizatora, czyli w tym przypadku ode mnie, czy też powiedzmy od samych ludzi, co jest do omówienia, co i w jaki sposób to wygląda. Czasami mamy pewnego rodzaju prezentację podsumowującą, co wydarzyło się w ostatnim miesiącu w świecie Gwiezdnych Wojen. Czasami mamy do omówienia jakieś sprawy organizacyjne typu, nie wiem, chcemy zamówić sobie koszulki z naszym logo, albo będziemy na przykład, nie wiem, kwestować w strojach w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, więc takie organizacyjne rzeczy omawiamy, ale zazwyczaj to jest po prostu spotkanie znajomych, żeby porozmawiać o Gwiezdnych Wojnach, ale też nie tylko. To nie jest tak, że my jesteśmy tutaj jakoś bardzo restrykcyjnie nastawieni tylko i wyłącznie na te Gwiezdne Wojny i mamy jakiś 10-punktowy plan, jak będziemy teraz o tym rozmawiać, co teraz i tak dalej, i tak dalej. Tylko są to po prostu spotkania luźne, które bardzo często szybko, mniej lub bardziej, ale sprowadzają się na przykład na rozmowy o innych filmach, innych światach, o jakichś innych wydarzeniach i tak dalej. Więc jakby absolutnie to nie jest jakoś sformalizowane, nie jest to bardzo potężnie zorganizowane, nie ma jakiegoś powiedzmy listy obecności, nie mamy jakichś restrykcji co do tego, kto może się pojawić na tym spotkaniu, tak długo, póki powiedzmy atmosfera danej osobie odpowiada. No i oczywiście nie, osoba potrafi powiedzmy zachowywać się w gronie innych osób, jeśli tak to mogę nazwać.
Wiesz co, ja tu sobie trochę zmienię tą kolejność pytań i się ciebie zapytam. Mieszkam we Wrocławiu, nie wiem, jestem studentem, uczniem, przyjechałem do pracy, no i interesuję się Gwiezdnymi Wojnami. No i chcę się z wami umówić, to co, to przychodzę do pubu i co mówię, cześć, siema, mogę się dosiąść, też jestem fanem Gwiezdnych Wojen, czy na przykład trzeba się wcześniej umówić, jak to wygląda?
Absolutnie. To, co powiedziałeś na początku, jest w zupełności wystarczające. Po prostu jest, jeżeli pasuje ci termin, jeżeli mamy wydarzenia na Facebooku przy każdej imperiadzie, więc jeżeli ktoś jest ciekaw, kiedy odbywa się i gdzie odbywa się następna imperiada, to wystarczy zajrzeć tam. Przychodzisz, mówisz dzień dobry, ja na spotkania fanów Gwiezdnych Wojen i tyle. Jakby nie ma żadnego problemu, zapraszamy serdecznie wszystkie osoby, które są chętne się spotykać. Nie ma jakichś wymogów regularności, jeśli tak to mogę powiedzieć. Jeżeli ktoś, są osoby, które przychodzą co miesiąc, są osoby, które przychodzą raz na jakiś czas, bo akurat mają wolne i tak dalej, i tak dalej. Więc absolutnie nie ma tutaj też, nie wiem, jakichś magicznych rytuałów, wstępowania czy czegoś takiego, testu wiedzy z Gwiezdnych Wojen na początek nie, absolutnie nie. Po prostu przychodzisz i jeżeli chcesz spotkać się z fanami Gwiezdnych Wojen i nie tylko, to na żywo, no to po prostu zapraszamy.
Powiedz mi, bo wspomniałeś już trochę o tym, że też macie taką warstwę cosplay, taki sekcję cosplay można powiedzieć. I jak to u was wygląda?
Mhm. To znaczy tak, żeby tutaj zaznaczyć, jakby ta sekcja to jest tak w bardzo dużym cudzysłowie. Po prostu chodzi o to, że jest kilka osób, które lubią cosplay, które albo się nim zajmują, albo chciałyby się zajmować i które powiedzmy tworzą swoje stroje i ewentualnie rozmawiają ze sobą, pomagają, jeżeli ktoś ma jakieś pytania czy coś w tym stylu. W przeszłości w naszym fanklubie mieliśmy o wiele większą grupę, ale powiedziałbym z czasem oraz również między innymi na skutek COVID-a, to troszeczkę się zmieniło, niektóre osoby odeszły, niektóre osoby zmieniły zainteresowania, więc jak najbardziej mamy osoby, które lubią się przebierać za postacie z Gwiezdnych Wojen, które czasami na przykład kiedy mniej lub bardziej zorganizowanie jako fanklub jedziemy na jakiś konwent albo właśnie na wspomniane co roku kwestujemy w ramach WOŚP-a, wtedy jest okazja, żeby powiedzmy w tych strojach się pokazać i zaprezentować.
Powiedz mi, a wspomniałeś już o Imperiacie, co to jest?
No Imperiada to jest po prostu, to jest nazwa tych naszych comiesięcznych spotkań. Nazwa, która jest praktycznie od samego początku istnienia fanklubu. Jeżeli się nie mylę, to już pierwsze spotkanie było w ten sposób nazwane. No i zakładam, że większość uczestników pierwszych spotkań była proimperialna, więc padł pomysł nazwania tego Imperiady, czyli od Imperium oczywiście. No i to jest taki nasz, to jest po prostu nazwa naszych comiesięcznych spotkań.
Czyli jesteście po ciemnej stronie mocy. <laughs>
Cóż, no jakby utrzymujemy nazewnictwo, ale tutaj na pewno to nie jest tak, że wszyscy są absolutnie po tej ciemnej stronie, jeśli tak to mogę powiedzieć.
Słuchaj, czy udzielacie się na konwentach?
Jak najbardziej, oczywiście. Czy to jako, powiedzmy, zwykli uczestnicy, czy to jako prelegenci, czy to czasami jako osoby w kostiumach, na różnego rodzaju konwentach się pojawiamy. Może nie jakoś bardzo organizowany sposób, to nie jest tak, że cały blok gwiezdnowojenny jest przez nas tworzony, czy coś w tym stylu, ale jak najbardziej osoby w koszulce Wrocławskiego Fanklubu Gwiezdnych Wojen jest szansa spotkać na niektórych spotkaniach, na niektórych konwentach.
A czy organizujecie jakieś cykliczne spotkania prócz Imperiaty?
Nie, nie. W tej chwili, w tym momencie to jest tak naprawdę nasza tak naprawdę jedyna działalność, jeśli tak to można nazwać. Kiedy to, co powiedzmy przez te 10 miesięcy w roku spotykamy się co trzecią sobotę, jak i również w wakacje organizujemy sobie tak zwane imperiady wakacyjne, czyli jedna to jest jakaś imperiada wycieczkowa, czyli gdzieś na Dolnym Śląsku powiedzmy jedziemy sobie coś pozwiedzać, zobaczyć przez jeden dzień, a w drugą imperiadę organizujemy sobie naszego fanklubowego grilla na terenie Wrocławia, w jednym z parków, czy powiedzmy miejsc przeznaczonych do tego, ale nie, żadnych jakichś cyklicznych konwentów, imprez czy czegoś takiego nie organizujemy.
A czy z jakim odbiorem przez te 20 lat spotykacie się we Wrocławiu?
To znaczy współpracowaliśmy z różnego rodzaju, na przykład z Centrum Kultury Zamek w Leśnicy, z innego rodzaju, tego rodzaju instytucjami i powiem tak, zawsze praktycznie jest mimo wszystko jakiś Jest jakiś pozytywny odbiór wśród niefanów, którzy po prostu są często pozytywnie zaskoczeni, że są ludzie zainteresowani tą swoją pasją. Nie ma czegoś takiego, że tutaj też ze względu na to, że nasza grupa nie jest jakoś tam bardzo aktywnie działająca, czy też nie jest jakoś bardzo, jakby to powiedzieć, zorganizowana i popularna, znana, czy coś w tym stylu, żebyśmy budzili jakieś większe emocje, więc po prostu jesteśmy grupą fanów, która raz na jakiś czas jest w jakiejś takiej albo innej formie widoczna. I wydaje mi się, że no, nie zrobiliśmy sobie chyba nigdy żadnych wrogów, przeciwników czy czegoś takiego. A dosyć często mimo wszystko spotykamy się z takim przyjemnym odbiorem na zasadzie: o kurde, są ludzie przebrani za Gwiezdne Wojny, czy też ludzie, którzy gadają o tych Gwiezdnych Wojnach, ty, nawet jest to fajne.
No właśnie powiem tobie, że Gwiezdne Wojny to zawsze się, można powiedzieć, sprzedadzą i jak się spotka kogoś na konwencie, to zawsze to miło jest, zawsze jakieś fotki się zrobi, to taki praktycznie można powiedzieć stały już element konwentów, że zawsze Gwiezdne Wojny się pojawiają i jest bardzo pozytywny odbiór, nawet jak szturmowcy się <laughs> chodzą. Szturmowcy częściej chodzą od tych rycerzy Jedi. <laughs>
Oczywiście, jak najbardziej.
Słuchaj, weź mi powiedz, bo ty wspomniałeś o tym, że dzięki działalności, że ty prowadzisz kanał na YouTubie, tak?
Mhm.
Że wspieracie forum, kurde, jak ono się nazywa? Bastion Gwiezdnych Wojen, tak?
Znaczy, może nie tyle wspieramy, co po prostu chodziło mi o to, że na tej stronie, która jest chyba jedną z najstarszych tego rodzaju stron informacyjnych o Gwiezdnych Wojnach w Polsce, po prostu tam znajduje się jeszcze nadal sporo zapisów archiwalnych z tych pierwszych szczególnie Imperiad.
Powiedz mi, czy ktoś jeszcze działający, czy teraz działający, czy wcześniej działający jest jakąś rozpoznawalną marką na YouTubie, nie wiem, na blogach, pisze książki?
To znaczy tak, z szczytu głowy obecnie dwójka twórców, którzy tworzą tak zwaną popkulturystykę na YouTubie, jest członkami naszego fanklubu, obecnie przychodzą i tutaj jak najbardziej mogę polecić ich twórczość na YouTubie i w wersji powiedzmy podcastowej. Natomiast z innych tego typu rzeczy ciężko jest mi powiedzieć z tego względu, że jest tego dosyć sporo mniej. To nie jest tak, że powiedzmy we wrocławskim fanklubie były czy są jakieś tam fenomenalne gwiazdy znane na całą Polskę w popkulturze i tak dalej. Ale wydaje mi się, że bardzo duża ilość osób po prostu ma jakiegoś różnego rodzaju pasji i zainteresowania, nawet nie związane z Gwiezdnymi Wojnami, który się rozwija. Aczkolwiek no, ciężko jest mi tutaj podać jakieś konkretne przykłady. To jest też niezwykle przyjemne, bo w pewnym momencie wiele osób jest w fanklubie ale nie jest tylko dla Gwiezdnych Wojen, powiedziałbym. Często jest tak, że po prostu ludzie już przychodzą na spotkania, żeby spotkać się ze swoimi znajomymi i porozmawiać nawet o czymś innym. I rzeczywiście jest sporo ludzi, którzy mają swoje pasje w ramach tych, powiedzmy, spotkań naszych gwiezdnowojennych.
Jasne. Wiesz co, wspomniałeś o tym, że podczas pandemii tam trochę się pokruszyło, że tak to powiem. Jak przetrwaliście pandemię?
Mhm. No cóż, jak większość, jak oczywiście wszyscy, albo większość z nas pamięta, nie odbywały się nasze spotkania w wersji fizycznej na żywo. Nie organizowaliśmy też jakichś spotkań na Discordzie, czy na jakichś, powiedzmy, innych platformach wideo czy online'owych, więc po prostu po mniej więcej półtora roku, kiedy sytuacja na tyle się uspokoiła, czy też wyjaśniła, postanowiliśmy wrócić do spotkań i zaczęliśmy się z powrotem spotykać, więc jakkolwiek było to dosyć ciężkie, no to jakby udało nam się przez to przejść i jak widać nadal funkcjonujemy.
Gdzie można znaleźć o was informacje?
Przede wszystkim i praktycznie głównie to jest wrocławski fanpage Wrocławskiego Fanklubu Gwiezdnych Wojen na Facebooku.
Rozumiem. Słuchaj, a powiedziałeś jeszcze na samym początku takie coś, że jak jest ten wywiad, to jeszcze jesteś prezesem, czyli wywiad się pojawi na koniec lutego i to już będzie zmiana? Na koniec stycznia się pojawi.
A tak się złożyło, jeśli mogę to powiedzieć, że podczas ostatniego spotkania fanklubu, które odbyło się kilka dni temu, złożyłem, nazwijmy to wypowiedzenie, więc do marca jestem formalnie prezesem, jeszcze powiedzmy to nadzoruję, a później, że tak powiem, przechodzę na prezesowską emeryturę i staję się zwykłym, jeśli tak to można nazwać, członkiem fanklubu, a więc tak z tego to wynika.
Rozumiem. Słuchaj, no nic, chciałem tobie podziękować za ten wywiad. Myślę, że jeżeli ktoś tu słuchał tego wywiadu i interesuje się Fandomem Gwiezdnych Wojen, to powinien się do was odezwać, żeby obejrzeć te zdjęcia, te archiwa, jakie macie, bo to na pewno jest ciekawe archiwum z 20 lat, przecież kurde, no. Ile to się działo przez ten czas w Fandomie Gwiezdnych Wojen, w tym w ogóle w uniwersum. I chciałem tobie podziękować za ten wywiad. No, tobie życzyć spokojnej emerytury, wielkiej fortuny <laughs> na jakiejś planecie.
Dziękuję serdecznie.
A całemu klubowi to chciałem życzyć, żeby się przez kolejnych 20 lat rozwijał. No i mam nadzieję, że będziemy mogli się kiedyś spotkać na żywo, albo przynajmniej będzie można was zaprosić na jakieś spotkanie.
Dobrze, dziękuję serdecznie za twój czas, za zaproszenie. I na razie Wrocławski Fanklub Gwiezdnych Wojen funkcjonuje, działa sprawnie, więc na pewno, jeżeli ktoś jest zainteresowany przyjściem na spotkania, to jak najbardziej gorąco zachęcam do dołączenia.